Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Tym razem z ganku. Właśnie przyszła do mnie paczka z nowymi odmianami bananów, które będą dostępne w sklepie internetowym Włoskie Rośliny, inaczej cytrusy.com.pl. Link do sklepu dodam w opisie. Tutaj dostałem właśnie takie zapowiedzi, które będą dostępne. Między innymi tutaj jest Musa Velutina, Musa Hayarai, tutaj jest napisane Hazarai, to jest mały błąd, ale to nic. Musa Jizahi, na temat tego banana jeszcze nie znalazłem żadnych informacji, to jest dla mnie nowość, może inaczej też się pisze, ale to jest naprawdę coś ciekawego. Musa Chinichampa, Musa Thompsoni, Musa Sikkimensis Bengal Tiger. Już tu widać gdzieś ciapki. I Musa Laterita. Także słuchajcie, bardzo ładne, zdrowe sadzonki. Nie mają żadnych tutaj widocznych szkodników, przędziorków, mszyc i tym podobnych. Tutaj właśnie tak zostawiłem, żeby Wam pokazać, jak są owijane, czyli woreczek fajnie tu zapakowany, żeby ziemia się nie wysypała. Karton oczywiście już mi synuś zakosił do zabawy, jakby się nie miał czym bawić, kurde mać. I tak, w kartonie były bardzo fajnie poukładane. Każda jedna doniczka była zabezpieczona w kartonie za pomocą drucików, poskręcane z każdej strony, także nie miało prawa to się ruszyć. Solidnie, naprawdę solidnie zapakowane. No i kondycja bananów mówi wszystko za siebie. Bardzo piękne, szczerze polecam. I teraz zastanawiam się, gdzie ja to posadzę, słuchajcie. Hajaraj. Ciekawe. Wyczytałem, że to jest <clears throat> krzyżówka pomiędzy Sikkimensis i Rajapuri. Także w Himalajach gdzieś tam rośnie i dosyć jest odporna na chłód. Musa Chini Champa. Taka cała jakby oblana tak, tym pudrem takim. Taka matowa. Jest ten puderek na pieńku.
I to są tylko niektóre banany, które będą dostępne w sklepie Włoskie Rośliny, inaczej cytrusy.com.pl. Także wpadło 7 nowych odmian do testowania. No, niektóre są znane. Na przykład jak Velutina, czy Bengal Tiger, Thompsoni, Chini Champa. Natomiast te trzy, Latirita, Jizahi i Hayarai, to są dla mnie nowości. Pozdrawiam i na razie, cześć.